Świętej pamięci Maria Mirecka-Loryś była bodaj ostatnią działaczką obozu narodowego, która z tym ruchem politycznym związała się jeszcze przed II wojną światową, konkretnie w drugiej połowie lat 30., kiedy w trakcie studiów na Wydziale Prawa Uniwersytetu Jana Kazimierza we Lwowie została członkinią Młodzieży Wszechpolskiej, a później Stronnictwa Narodowego. I temu ruchowi politycznemu była wierna przez całe swoje dorosłe życie. Przypomnę tylko, że w czasie okupacji niemieckiej była komendantką Okręgu Rzeszowskiego Narodowej Organizacji Wojskowej. Po zajęciu Polski przez wojska sowieckie była krótko do chwili ucieczki z Polski komendantką główną Narodowego Zjednoczenia Wojskowego Kobiet, a później w czasie parudziesięciu lat pobytu na wychodźstwie aktywnie działała w środowiskach polonijnych. Najpierw krótko przebywała w Wielkiej Brytanii, później przez kilkadziesiąt lat w Stanach Zjednoczonych była aktywną działaczką Kongresu Polonii Amerykańskiej, Związku Polek w Ameryce, redaktorką organu prasowego tej organizacji, czyli Głosu Polek w Ameryce. Ja miałem przyjemność poznać panią Marię Mirecką-Loryś u schyłku lat 90. No i przez kolejne przeszło 20 lat pozostawałem z nią w regularnym kontakcie. Często spotykaliśmy się, najczęściej w jej domu rodzinnym w Racławicach koło Niska, ale też i przy innych okazjach. Zawsze podziwiałem jej pogodę ducha, radość życia. Opowiadała mi wielokrotnie o swoich przeżyciach czasów okupacji niemieckiej. Dość wspomnieć ciekawy bardzo epizod odnowienia ślubów Jasnogórskiej Młodzieży Polskiej Akademickiej, konspiracyjnego odnowienia w maju 1943 roku na Jasnej Górze. Pani Maria spotkała się z Karolem Wojtyłą, późniejszym papieżem Janem Pawłem II. Z tej miłości do Boga brała się jej miłość do bliźniego, do drugiego człowieka i jej chęć bezinteresownej pomocy potrzebującym. Praktycznie co roku od lat 70. jeździła najpierw przez lata ze swoją siostrą Heleną z pomocą dla naszych rodaków na wschodzie stąd. Jak wspominała, bardzo się ucieszyła, gdy otrzymała taki bardzo miły przydomek wraz z siostrą Przemytniczki Boże, bo przemycały do Związku Sowieckiego Pismo Święte. Pani Maria miała to szczęście, że Bóg dał jej przeżyć 106 lat. Była głęboką patriotką, wierną córką Kościoła katolickiego. Szkoda, że nie ma jej już wśród nas.